Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Extraction. Zaczynamy kolejny, kolejny, kolejną tą e, lokację. Teraz San Francisco Tenderloin, Loin, sorry. E, niestety nie mogę uruchomić filmu, który jest e, na samym początku, e, przy czwartym właśnie etapie, gdzie jest prezentacja, jak Mira leci do San Francisco, żeby właśnie się rozeznać w sprawie. Niestety nie mogę tego uruchomić. Szkoda, ale jest to bardzo fajny filmik. I weźmiemy sobie, a powiedzmy, że Habibi.
Brute force should only be a last resort.
Wezmę Alibi, wezmę Aldę. Wezmę se tłumnik na to. Zmienimy sobie na to. No, można lecieć.
I'll have them seeing double and triple.
No. Alibi działa tak samo jak w Siege'u. Ma swoje prizmy. Co my mamy za misję w ogóle w, na tym Tenderloinie? Bo nie spojrzałem.
Incursion protocols in effect.
Eee, namierzanie gniazda Leja i ten
Activating all trackers.
We need new data on the parasite's underground network.
obiekt plus biopsja.
It keeps evolving, adapting. Plant auto-trackers on dormant nests. Don't destroy them or we'll lose the trackers.
Mm, urwałem mu łeb i co wy mi zrobicie? Haha. Kukły. To jest po prostu komedyjne.
Visual on nest. Place auto-trackers for our React scientists.
To jest po prostu komicznie wykonane. Ale to jest takie muzeum foliarzy właśnie.
Auto tracker activated.
Ale jest bardzo fajnie zrobione. Mnie się bardzo podoba.
Auto tracker activated.
Device.
Auto tracker activated.
Mi się bardzo podoba. Po prostu wystrój, sam zamysł tego.
That's enough data.
Jest po prostu złoto.
We'll find out what the parasite is keeping from us.
Taki hmm, kosmita, nie ma kosmity. Taki kosmita, nie ma kosmity. To jest jak dla mnie pięknie zrobione po prostu. Urok to ma swój. Mają kuźwa kretyni to e, ten ślepo wierzą w wiesz co? Ja bo jeszcze nie zostanę bana. Nie będę mówił o tym, e, o polityce.
Polityka. Poglądy polityczne to największe bagno, w jakie można wejść. Ała! Wydupcaj.
Nothing left to do here, but there's more in the next subzone.
Wydupcaj.
Tossing this.
Mm. No, nie wszystkie postacie ja lubię, ale każde są spoko. Ale nie, to jest po prostu komicznie te mapy robione. No, takie tak bardzo oddają klimaty po prostu, które tu są, że to jest masakra. No kurwa, amerykańscy foliarze, dzień dobry.
Reload.
Kosmici tego typu, Muzeum Kosmitów.
You're doing all right. Maintain that focus in the next subzone.
Dobra. To nie ma.
Airlock sequence,
No.
Setting down
subzone transition in effect.
Takie ładne prizmy mam.
A high-value arcane is here, and I need you to bring it in alive. When you find it, I'll confirm the target.
No okej. No.
Setting up a diversion. That target is
No. Ojej, ojej, ojej. Okej, dobra. Tak właśnie coś słyszałem. Landing spory może nie mają jakichś ogromnych obrażeń, ale one znacznie ograniczają widoczność. Wybuchają. No, znacznie ograniczają widoczność, dlatego warto je niszczyć. No, bo one jednak potrafią być upierdliwe.
Keep it alive. Bring it to the extraction point and trap it.
reloading.
Elitarny dziki zwyklak.
Hmm. Powiem tak, jest wersja każdego archaika w wersji elitarnej. Wyjątkiem są proetanie, którzy nie mają, bo oni już są wyjątkami. Dzikim szajsem, który... Ła. Który e, jest naprawdę momentami niebezpieczny to bardzo, jeżeli ktoś nie ogarnia fazy.
Capture system armed.
Głupie.
Capture complete.
It's still alive. You've made some React scientists really happy.
O, siema.
Device
Au. Dobra, czas się zawijać. O, i wiem, jaką postać nawet wezmę e, na ten wyższy poziom trudności.
You've got a good thing going. Keep it up in the next subzone.
Wezmę Liona po prostu. Zaprezentuję, jak wygląda Lion, który był kiedyś.
Airlock sequence, subzone transition in effect.
We can get fresh, unedited samples for R and D. Yeah, beats me. Just kill them with your React Blade.
Tak, tak. A to, co mówiłem o, o tym e, sprzęcie, który e, pokazuje, co mówiłem tam w którymś odcinku odnośnie e, przyuważania ich, to jest to, co Alibi teraz ma na lewym kciuku. To, co tutaj jest, co tutaj jest, tak teraz na niebiesko się świeci. Bo jeżeli zostanę jakoś przyuważony albo co, to zaczyna świrować i zaczyna się właśnie na czerwono świecić.
It's right there. React Blade, do your thing. R and D won't be rolling their thumbs when they see this new acquisition.
To nie jest trudne. To są banalne te misje.
Powiem tak, klasyczność Ubisoftu można bardziej właśnie odczuć na wyższych poziomach trudności.
Prepare for extraction.
I can't tell if you brought your A game or this is too easy for you.
To można odczuć, bo oni naprawdę mają manię. Manię jednego typu e, archaików. Dosłownie. Potrafi... Raz miałem najazd, gdzie dosłownie dziewięćdziesiąt procent to był jeden rodzaj archaika. Uwaga, jaki? To były... To byli siewcy. A siewcy to są... Ci. Ci czołgiści chodzący. Noż kurwa mać. Kury, góry mać. Super. Polowanie, triangulacja i sabotaż. I teraz zastanawiam się, co wziąć w takim razie. Czy wziąć Liona? Dobra, wezmę Liona.
I am ready to provide Overwatch.
I am on the Overwatch. Wezmę to, a zamiast anabolicznego wezmę kamizelkę na ładunki. Po prostu.
Kill now, pray later. There is no other choice.
Mutation detected. High number of elite Archeans in vicinity.
No.
Some Archies seem to be communicating with an elite.
Lion nie tak jak kiedyś, co ma zasięg na całą mapę.
Can't have their leader rally a group, or
Kurwa mać,
Device is active!
Liu Kang will be irresponsible.
zapomniałem.
Eliminate those hostiles to bait the elite out of hiding.
Przecież z elitarnaku. Ała! Wydłupiej, wydłupiej! Właśnie na tym polega problem.
That's it. A gesture to attract attention.
Noż kurwa mać, to jest to, o czym ja mówię.
Using the device!
Vital signs.
Reload!
A jeszcze mogę wiatr.
You now, elite incoming.
Bombo.
I'm reloading!
No, Extraction potrafi też powalić. Kurwa, Apple. Dobrze słyszałem. Tu jest śluza.
Once the airlock sequence is triggered, don't count on returning to this subzone.
Odwrót do śluzy! Jest coś jeszcze? Kurwa, Apple.
E E one. Engaging the device.
Dobra, zajebany, ja spierdalam.
You ever wonder what that elite could have accomplished with its buddies?
Kurwa, udało się, ale naprawdę momentami to daje tak mocno w kość.
Airlock sequence, subzone transition in effect.
To jest masakra.
E E one D is online.
That's a tremor. Our scientists have been getting strange fluctuating pressure readings in the area. Get to our seismic stations. That's the spot, but you should start with the first station.
Aha!
Deploying device. Reloading.
Nie chcę zwracać większej uwagi. No właśnie.
Engaging the device. E E one is online. Reloading!
Dobra.
There's the first station. Activate it.
Commencing seismic triangulation. Setting timeout interval.
It's working. Get to the next station.
Device is going out.
Updating seismic triangulation.
That'll do it. Go to the next station.
That'll do it.
Seismic triangulation complete.
Ja pierdolę, masakra to jest ta gra.
Stand by for stabilization procedure.
Mam wrażenie, że kurwa robi się coraz trudniej.
Seismic waves are being disrupted. Our scientists couldn't have done it without you.
W sensie takim z najazdu na najazd. Nawet nie pamiętam, żeby wam walnąć jakiegoś tego.
Your methods have gotten you this far. Keep up the advance.
Jakąś ciekawosteczkę. Kurwa się skupiam.
The use of ultra-tough, cut, burn, and chemical-resistant membranes are integral to react.
Airlock sequence, subzone transition in effect.
The use of ultra
Arc spines allow the enemy to adapt, even regrow carapace.
Właśnie kurwa, wierzę w człowieku.
It's some weird ecosystem feeding relationship. Locate those spines.
The use of ultra-tough, cut, burn, and chemical-resistant membranes are integral to react containment strategy.
E E one D is online.
Located an arc spine.
Mówię, że wam niszczę gniazdo.
Set the charges and guard the site until they detonate.
Reloading. Engaging the device. There is
No, tych granatów można też tak fajnie momentami użyć, że zwabić jakiegoś, zatłuc od tyłu.
E one is on the job. Deploying device. Engaging the device.
Albo właśnie jeżeli jest taka akcja, że jest się prawie wykrytym, rzuca się, to ściąga uwagę, detonuje się. Albo na przykład bardzo przydatne te granaty. Kuźwa, będę zachwalał to cały odcinek. E, na przykład te granaty.
We have collected parasite samples from various objects and locations, but we are still analyzing where they originated from.
Dobra.
Device is going up.
No, e, wracając do tematu. To jest bardzo przydatne na przykład jeżeli sojusznik jest powalony.
E E one D is online.
Jeżeli leży, a leci horda, to to naprawdę bardzo się przydaje. Bo to jest w stanie po prostu zrobić manewr. Manewr, który po prostu może ich odciągnie, jeśli nie odciągnie, no to wysadzić to i tyle po temacie. Więcej archaików nie ma. To jest właśnie zasadniczy plus tego gadżetu. Jest w stanie po prostu wyczyścić wszelkie możliwe istnienie e, tych bebochy cholernych.
I have reinforced the wall here.
No, tak samo jak w Siege'u, stawianie ścian jest wzmacnianie ich.
Wall is reinforced.
Się wzmacnia i,
Wall reinforced.
i można robić defensywę. Mnie się akurat już e, odładowała umiejka. Proszę, żeby kurwa nie było zjebanego A K X-a.
React charge armed. Commencing fusion.
Enemy inbound. Don't let them dig out the charges.
Reloading!
Co co odpieprzasz?
I'm reloading!
Archaeans are attacking the charges. Stop them.
Co kurwa, znowu wybierz
Engage the device. Flawless!
No. Udało się. No tak jak mówię, wydaje mi się, że jest po prostu kuźwa z najazdu na najazd trudniej.
Arc spines are gone. Nicely done. We can't risk it with the parasite.
Momentami.
Prepare for extraction.
I can't tell if you brought your A game or this is too easy for you.
Oj, polemizowałbym z tym aż. Polemizowałbym. Dobra. Nie, nie będę męczył dalej. Ach, jest. Eee, ja powiem tak, dzisiaj będzie troszkę krótszy odcinek z powodu ostatniego odcinka, który był dłuższy. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajków, subskrypcji, komentowania. I następny najazd to jest Enterprise Space Foundation. Tak więc ja wam dziękuję i do następnego. Siema!